dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sto pięćdziesiąt. Prawy cztery. Prawy cztery do lewy cztery, bardzo długi. Prawy cztery średni śmiało. Hamowanie, skręt, lewy jeden, most. Prawy dwa, lewy dwa ciasno, nie spiesz. Lewy trzy, do prawy jeden. pięćdziesiąt, lewy cztery hopa. sześćdziesiąt prostój. Lewy cztery. Lewy cztery śmiało. Prawy pięć ostrożnie. Lewą hopa. Lewy trzy zwęża. Prawy cztery. Jak? Prawy cztery. Lewy cztery, ostrożnie. trzydzieści prostój. Lewy cztery zaciska. Lewy pięć długi. Przystanek, hamuj na przystanku, skręt prawy dwa, na most, podbija. Trzymaj prawej. I lewy pięć max, lewy pięć max. czterdzieści. Prawy cztery nie tnij, prawy cztery nie tnij. I lewy pięć max, lewy pięć max. sto pięćdziesiąt przez hopkę. I lewy sześć długi na pełnej. siedemdziesiąt. Prawy sześć na pełnej. Bariera sto dwadzieścia. Prawy cztery. Prawy cztery. I schamuj lewy cztery średni do prawy cztery bariera. Do prawy, do prawy cztery nie tnij. sto dwadzieścia, lewy sześć długi. Lewy sześć długi. I prawy trzy przytnij. Prawy trzy przytnij. sto dwadzieścia. Lewy trzy plus, bardzo długi. Lewy trzy plus, bardzo długi. Lewy trzy plus, bardzo długi. sto, lewy cztery. Lewy cztery. Tu będzie piątkowy. Prawy sześć. Lewy pięć. Na pełnej. Tutaj prawy cztery, śmiało wypuść.
Kurwa mać!
Spokojnie. sto dwadzieścia, schamuj prawy dwa plus do lewy nawrót. Lewy nawrót. No i spadanie dwieście, prostuj. Na pełnej. Do szykany. Trzymaj lewej, szykana od lewej. Szykana od lewej. Ostrożnie. Dobrze. sto pięćdziesiąt spadanie. Prawy pięć. Prawy pięć. siedemdziesiąt. Lewy cztery plus, śmiało. Lewy cztery plus, śmiało. Kurwa, piątkowy. sto dwadzieścia, lewy trzy plus, zahacz.
Plus?
trzy plus, zahacz. Prawy pięć, prawy pięć. sześćdziesiąt, prawy pięć, szczyt i uskok. Prawy pięć, szczyt i uskok. Hamowanie, szykana od lewej. Dobrze. Prawy sześć. I lewy dwa plus, lewy dwa plus. Spadanie, hamowanie, skręt przez most, prawy dwa plus. Kurwa. Lewy sześć, lewy sześć. Lewy sześć do prawy sześć. Schamuj prawy, lewy dwa za barierką. dwadzieścia, prawy cztery do lewy cztery. cztery do cztery. Dłuższy. Prawy cztery tnij. Prawy cztery tnij. Trzymaj prawą, skręt lewy jeden do prawy dwa. dwadzieścia, lewy cztery zaciska do lewy trzy. Lewy cztery zaciska do, le, do trzy. Prawy trzy murek. Lewy pięć. I lewy pięć, prawy cztery. Prawy cztery. dwieście prostuj. I lewy pięć dni, lewy pięć dni. Do prawy pięć. Sz-, szczytem prawy trzy, szczytem prawy trzy. Dobrze. sto prostuj, nie spiesz uskok, prawy, lewy cztery uskok, prawy, lewy, czwórkowy, wąsko, lewy pięć krótki, lewy pięć krótki, szczyt prawy cztery murek, lewy pięć, murek, lewy pięć, lewy pięć i lewy pięć zaciska do czterech, lewy pięć zaciska do czterech, lewy pięć do czterech, hamowanie prawy trzy, z drogi lewy dwa, prawy dwa nie tnij, nie tnij, nie tnij, pięćdziesiąt, prawy trzy plus podwójny, trzy plus podwójny i lewy pięć, lewy pięć, i prawy pięć, prawy pięć hopa, do lewy sześć długi i sto pięćdziesiąt dziura, prawy cztery mocno tnij, prawy cztery mocno tnij i sto sześćdziesiąt nierówno i prawy cztery nie tnij
Dalej, dalej!
Czwórka nie tnij. pięćdziesiąt, lewy pięć śmiało, lewy pięć śmiało. sto sześćdziesiąt dziury, prawy cztery plus. Prawy cztery plus.
Osłab.
sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, prawy pięć tnij. Prawy pięć tnij. Lewy pięć bardzo długi. I prawy cztery syf, nie widać. Prawy cztery syf, nie widać. Prawy cztery syf, nie widać. No i spadanie, lewy cztery. Spadanie, lewy cztery. I ostrożnie, prawy trzy, nie tnij, nie tnij, nie tnij. I do mety lotnej. I o, spokojnie już. Hamuj.
Dziękuję, Leonek.
Ja również dziękuję.
Zajebiste dyktowanie. Osłab samochód, wiesz?
Zauważyłem.
No, na tej piątce się nie wbijał do góry. A już szybko.
Ale wentylator wyłączony.
Mhm.
No to chuj wie, co mu się znowu dzieje. Kurwa, powoli to na żyletki obie powinien iść, kurwa, nie?